Cześć! W tym odcinku przejdziemy sobie przez dziesięć spółek, które zdaniem analityków są najciekawsze do inwestycji w październiku tego roku. Miesiąc już trwa, więc gdybyśmy zdecydowali się na inwestycje na początku miesiąca, to tak wyglądałyby nasze pozycje. W tym odcinku dowiecie się, co to za spółki i dlaczego znalazły się w tym zestawieniu. A jeśli chcemy inwestować w akcje, to potrzebujemy konta maklerskiego. Ja osobiście korzystam z X T B, ponieważ przy inwestowaniu w akcje i E T F-y do miesięcznego obrotu stu tysięcy euro nie zapłacimy żadnej prowizji. Dodatkowo jest to polski dom maklerski, gdzie możemy otworzyć konta emerytalne takie jak I K E czy I K Z E. Linki do założenia konta będą znajdowały się w opisie, a zakładając konto z kodem księgowy otrzymacie bezpłatny kurs inwestowania. Pamiętajcie też, że to, co ja mówię, to są moje prywatne opinie i nie stanowią rekomendacji inwestycyjnej, a powstaje materiał w celach edukacyjnych. A jeśli spodobał Ci się ten film, to zostaw proszę łapkę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. Z góry dzięki. Na wstępie pamiętajcie jeszcze, że jest to portfel biura maklerskiego, gdzie skład portfela zmienia się co miesiąc. Także jak wiecie, perspektywa walorów, które posiada się już w portfelu, czasem może być delikatnie inna niż taka, które dopiero będziemy inwestować. Jednakże analitycy ci są moim zdaniem bardzo dobrzy, patrząc na historię tego portfela. I jeśli widzą, że coś się zmieniło w fundamentach spółki, to nie wahają się wyrzucić akcji z portfela, a dodać na jej miejsce jakiejś innej spółki. Pierwszą spółką jest Benefit, który pozytywnie kontynuuje to, co do tej pory robił. Ich główny produkt, czyli Multisport i karty fitness, radzą sobie bardzo dobrze. W ostatnich czasach miała miejsce także akwizycja tureckiej sieci fitness M A C, przez co Multisport mógł w dość prosty sposób wejść na kolejny rynek i będąc tam jednocześnie od razu jednym z większych graczy. Także rozwój tego biznesu jest bardzo fajny i wydaje mi się, że powinno być to kontynuowane w kolejnych okresach. Potencjał na rynku polskim jeszcze trochę jest, jeśli chodzi o karty sportowe, a zagranica, pomimo że nie pomaga trochę marżowością, to jednak daje szansę na wzrosty w dłuższym terminie. Kolejną spółką jest spółka budowlana, czyli Budimex, jeden z większych graczy na tym rynku w Polsce, a dodatkowo w ostatnim czasie zaczyna też coraz śmielej zaglądać na rynki zagraniczne. Główna teza inwestycyjna jest taka, że K P O, które w kolejnych latach będzie spływać do Polski, Budimex będzie w stanie wygrywać te przetargi, przez co będzie miał w kolejnych latach pełne ręce roboty. Może nie widać tego jeszcze na ten moment w ilości zamówień, ale w poczekalni są już kontrakty o znacznej wartości, a przetargi na K P O będą jeszcze rozstrzygiwać się. Dodatkowo na wykresie, patrząc w trzyletniej perspektywie, trochę się wychłodziły te wskaźniki spółki. Spółka bywała już nawet po siedemset złotych. Teraz ta cena wydaje się być bliżej pięciuset, więc jest na pewno nieco bardziej atrakcyjna.
Trzecia spółka to C D Projekt. Tutaj widzimy, że teza na spółkę jest dość prosta, mianowicie trwają prace nad Wiedźminem czwartym, co oczywiście wzbudza pozytywne odczucia, ponieważ jest to najpopularniejsza franczyza spółki, a w międzyczasie firma dalej monetyzuje całkiem dobrze inne gry, które do tej pory zostały wydane i mogą być wydawane też na inne platformy, takie jak Cyberpunk na Nintendo Switcha dwa. Takim pośrednim pozytywnym czynnikiem dla C D Projektu jest ostatnia sprzedaż spółki E A, między innymi właściciela marki FIFA, czy tam teraz E A F C, i widzimy, że została sprzedana za pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów, co oczywiście sprawia, że może być tutaj takie pozytywne przeszacowanie dla C D Projektu, że gdyby kiedyś mogło dojść do takiej transakcji na nich, to powinien być wyceniany wyżej. Oczywiście właściciele raczej nie chcą sprzedawać tej spółki, ale jednak jest to taki pozytywny cross-read na spółkę. Kolejną spółką w portfelu jest Creotech, czyli spółka z branży kosmicznej. W ostatnim czasie pojawiło się kilka ciekawych informacji o spółce. Spółka zaczyna podpisywać umowy na przetargi, co oczywiście jest bardzo pozytywne. Dodatkowo też ma perspektywę kolejnych kontraktów. Także wydaje się, że te wyniki mogą być kontynuowane, pozytywna poprawa ich, ale jednak dalej bierzemy pod uwagę, że jest to spółka bardziej ryzykowna, nie przynosi do tej pory zysków, ale jednak jeżeli wierzymy, to jakiś mały procent portfela może być ciekawy dla tej spółki. W portfelu znajduje się także CyberFox, czyli spółka, jeden z moich faworytów, szczerze mówiąc. Jest to spółka technologiczna, informatyczna. Jest to, można powiedzieć, taka grupa kapitałowa spółek CyberFox, czyli segmentu hostingowego, Vercomu i niedawno przejętego Shopera. Plusem działania tych spółek w grupie jest to, że można robić cross-sell między tych klientów, na przykład Shopera, dodatkowo można oferować inne usługi z grupy, także tak to koło się kręci i spółka pokazuje naprawdę bardzo dobre wyniki. Pomimo niedawnego przejęcia Shopera, to spółka dalej ma ochotę na kolejne akwizycje i wydaje się, że jeszcze ze dwa trzy przejęcia mogą być zrobione nawet w tym roku. Dodatkowo też dalej są w stanie podnosić cenniki swoich usług, więc wydaje się, że będzie kontynuowane to wzrostowe story na spółce, zarówno pod względem przychodów, jak i zysków. Także moim zdaniem jedna z ciekawszych propozycji. Digitanet, czyli spółka, która z tego co wiem jest w portfelu jednego większego twórcy internetowego. Myślę, że jeżeli wychodzimy na dwór, to znamy spółkę. Jest to reklama D O H, czyli tak zwana wielkoformatowa, na przykład w galeriach czy na dworcach. Takie ekrany, które pokazują reklamy. I widzimy, że spółka rozwija się bardzo dobrze w ostatnim czasie. Reklamodawcy dają dużo pieniędzy, budżetu na reklamy. Także spółka na tym korzysta, a biorąc pod uwagę, że ma dobre lokalizacje i ta pętla reklamowa nie jest w całości jeszcze zużyta, to mogą praktycznie bez ponoszenia żadnych kosztów jeszcze zwiększać swoje przychody i zyski. Także spółka dalej jest ciekawa, niewyceniona jakoś drogo w porównaniu do innych spółek, które znajdują się w tym portfelu, także moim zdaniem kolejna ciekawa propozycja. Dom Development, czyli moim zdaniem jeden z solidniejszych deweloperów. Ich oferta jest taka dość ciekawa ze względu na to, że większość klientów, których posiadają, to są klienci gotówkowi. Oczywiście możemy się zastanawiać, czy to jest dobry czas dla deweloperów, ale jednak oni dość stabilnie żonglują tą swoją ofertą. Jeżeli ceny lokali nie rosną, to raczej te budowy są w wolniejszym tempie oddawane, także deweloperzy jakoś to sobie tutaj kompensują. Dodatkowo mieliśmy już obniżki stóp procentowych, które mogą dalej być kontynuowane w kolejnych okresach, więc wydaje się, że ten popyt może troszkę wrócić, co oczywiście pozytywnie przełoży się na spółkę, a biorąc pod uwagę, że oni sprzedają swoje lokale w największych miastach, to są te lokale, które będą raczej pozytywnie oddziaływać, jeśli chodzi o ceny nieruchomości i raczej nie będą się wyludniać, a raczej ta migracja do większych miast powinna postępować. Gwiazda ostatnich lat na G P W, czyli Synektik, także znajduje się w tym portfelu i to tutaj troszkę taka mała uwaga, czyli to, o czym wspominałem na początku, więc moim zdaniem perspektywa spółki, którą już posiadamy w portfelu od dłuższego czasu, a w tym portfelu on się znajduje, jest troszkę inna niż spółki, którą kupujemy dzisiaj. Oczywiście Synektik pierwszy raz zauważyłem, jak był po około sto złotych i wtedy już wydawał mi się drogi, bo urósł już znacząco, a dzisiaj jest ponad dwieście pięćdziesiąt. Także widzimy, że ta perspektywa jest tutaj różna. Oczywiście na ten moment wszystko w spółce wygląda super. Dalej te roboty Da Vinci są zakupowane przez szpitale, dodatkowo te przychody powtarzalne z nich rosną, ponieważ jest więcej operacji, a Synektik dostarcza do nich materiały. Jednakże osobiście wydaje mi się, że ostatnie zwiększenie przychodów na spółce, troszkę związane z K P O, jest prawdopodobnie taką troszkę górką wynikową na obecny moment, tak bym to odczytywał. Oczywiście spółka świetnie wykorzystuje ten czas i dalej zwiększa przychody. Spółka stara się także dywersyfikować na inne jakieś roboty, inne, można powiedzieć, zabiegi i procedury, ale jednak ciężko będzie zastąpić zwłaszcza taki jednorazowy przypływ przychodów jak z K P O. Także spółka jak najbardziej dobra, ja już się co do niej pomyliłem nieraz, także być może pomylę się drugi raz, jeśli jesteście akcjonariuszami, to tego Wam życzę, ale na ten moment Synektik raczej jest moim zdaniem mniej atrakcyjny niż inne spółki z tego zestawienia. Kolejna spółka, pozostając w branży medycznej, to Voxel, taka można troszkę powiedzieć mniejsza diagnostyka, działająca w troszkę innej branży.
Są tutaj, tak jak możemy wyczytać, pozytywne czynniki, mianowicie zwiększenie wolumenów badań w drugim półroczu, utrzymanie lekkiej podwyżek wycen świadczeń refundowanych, ale jednak moim zdaniem spółka ma ten minus, że jest uzależniona troszkę od N F Z-u i tego, jaką oni cenę dyktują za te badania. Spółka, jak tutaj widzimy, nie rozwija się tak szybko jak inne spółki z tej branży, takie jak na przykład Synektik czy Diagnostyka, ale za to jest niżej wyceniana, więc jeżeli uważamy, że ta przecena po publikacji ostatniego raportu jest okazją, to można się nad tym zastanowić. Ja osobiście jednak też wolę inne spółki. I ostatnią spółką w zestawieniu jest X T B. Tutaj są też, jak w każdej spółce, plusy dodatnie i plusy ujemne. Patrząc na to, co działo się na rynkach, to raczej działo się niekoniecznie jakoś bardzo dużo, co oczywiście sprawi, że wyniki X T B nie będą jakieś rewelacyjne. Cały czas na plus rosnąca baza klientów bardzo dynamicznie. Na minus to, że inni uczestnicy wchodzą do Polski, jak na przykład Trade Republic, Revolut też coś w Europie od dłuższego czasu zwiększa trochę wejścia w te inwestycje, Trade Republic też trochę, więc no jest ta konkurencja na tym polskim rynku. Można, nowe produkty spółka zamierza wprowadzać, na przykład opcje mają być wprowadzane, ale to też zależy od regulatora. Tak zwane kryptowaluty także są uzależnione od regulatora, czyli K N F-u, więc no to już sytuacja tutaj jest dynamiczna. W ostatnim czasie widać dużą podaż na rynku i na kursie akcji. Na plus dla spółki na pewno działa Donald Trump, który w ostatnich dniach się znowu uaktywnił, co może oczywiście pozytywnie oddziaływać na zmienność na rynku, co pośrednio także na zyski spółki. Na spółce na ten moment nie dzieje się jakoś bardzo wiele, trochę została, można powiedzieć, zapomniana przez inwestorów, nie widać już tyle wpisów o spółce na forach czy w internecie, jak jeszcze jakiś czas temu. Ale z drugiej strony też na ten moment w krótkim terminie ciężko doszukiwać się jakichś czynników, które nagle miałyby wystrzelić znowu kurs do góry. Więc tak w całości wygląda portfel. Jest to portfel prowadzony przez B N P Paribas. Patrząc historycznie, moim zdaniem naprawdę fajnie on sobie radził, więc istnieje szansa, że teraz także tak będzie i dobry performance będzie kontynuowany. W tym miesiącu nie zostały wymienione żadne spółki i portfel wygląda tak samo, jak wyglądał miesiąc temu. Także analitycy dalej mają pozytywne zdanie co do spółek, które się w nim znajdują. Dajcie znać w komentarzu, co wy o nich sądzicie, czy podoba się wam ten portfel, czy wy wybralibyście inne spółki. Jeśli spodobał ci się ten materiał, to zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję. Z góry dzięki, trzymajcie się, cześć!